Noc była ciężka, duszna, pełna niepokoju. Na niebie kłębiły się chmury, dusząc blask gwiazd. W chacie przy skraju lasu z trudem oddychał mężczyzna, strudzony, spocony, o twarzy zmęczonej latami ciężkiej pracy. Jego żona krzyczała, w bólach rodząc dziecko, a położna uwijała się wokół niej jak pająk, próbując przyjąć nowego członka rodziny. Dziecko przyszło na świat z wrzaskiem głośnym i niepokornym, jakby od samego początku buntowało się przeciwko losowi.
Chłopiec silny.
Mruknęła położna, owijając niemowlę w lichą płachtę. Mężczyzna odetchnął, ale zanim zdążył cokolwiek powiedzieć, drzwi chaty otworzyły się z cichym skrzypnięciem. W progu stanął nieznajomy. Wysoki, o wilczych oczach i twarzy poznaczonej bliznami. Miał na sobie podróżny płaszcz, a u pasa wisiał miecz.
Spóźniłem się?
Zapytał chłodnym, rzeczowym tonem. Położna wstrzymała oddech, a mężczyzna zbladł. Wiedział, kim jest przybysz.
Wiedźmin, po co tu jesteś?
Nieznajomy zrobił krok do przodu, poprawiając rękojeść miecza.
Prawo niespodzianki. Dałeś mi to, co już miałeś, a nie wiedziałeś o tym. Przyszedłem odebrać, co moje.
Odparł bez emocji. Kobieta zadrżała, tuląc niemowlę do piersi. Oczy miała szeroko otwarte, błyszczące od łez i strachu.
O, nie możesz. To nasze dziecko.
Wiedźmin spojrzał na nią twardo, lecz bez okrucieństwa.
Takie jest prawo.
Rzekł, podchodząc bliżej.
Nie ja je ustanowiłem.
Mężczyzna osunął się na ławę, łapiąc się za głowę. Przypomniał sobie tamten dzień. Moment, gdy w desperacji obiecał coś, czego nie rozumiał. Gdy uratowany przez Wiedźmina przyrzekł mu nagrodę, której się nie spodziewał. A teraz oto stał przed nim ten sam łowca potworów, gotów odebrać swą należność. Dziecko przestało płakać, jakby przeczuwało swój los.
Jak ci na imię?
Spytał Wiedźmin, patrząc na niemowlę.
Dragan?
Wyszeptała matka. Wiedźmin skinął głową.
Dragan.
Powtórzył cicho.
No to chodź, chłopcze, czeka cię długa droga.
Kobieta zaniosła się szlochem, ale nie protestowała. Wiedziała, że nie ma wyboru. Dragan opuścił swój dom, nieświadomy jeszcze, że jego życie już nigdy nie będzie takie samo.